W tabeli podano wybrane informacje na temat dwóch rodzajów herbat, które pije rodzina Nowaków. Rodzina ta wypija dziennie średnio 12 kubków herbaty i zamierza kupić możliwie najmniejszą liczbę opakowań herbaty jednego rodzaju, aby wystarczyło jej na 30 dni. Oblicz koszt zakupu herbaty sypkiej oraz koszt zakupu herbaty w torebkach. Zapisz obliczenia. No i teraz tak. Pierwsza rzecz to pierwsze zdanie. Rodzina ta wypija 12 kubków herbaty dziennie, czyli trzeba obliczyć, ile by wypiła miesięcznie. Czyli 12 kubków dziennie. Chcę ich kupić na 30 dni. To co muszę zrobić? 12 razy 30. 12 razy 3 mamy 36 i 0. Czyli tyle torebek potrzebuję na miesiąc. I teraz tak. Wiemy, że... I teraz tak mamy herbata w torebkach. Tak? I co my wiemy? Że herbatę w torebkach kupuje się w opakowaniu po 50 torebek. Czyli podzielmy 360 podzielić na 50, tak? To z tym mi się skróci, czyli 6 na 5 to jest 7,2. Czyli co to znaczy? To znaczy, że jak kupilibyśmy 7 opakowań herbaty w torebkach, to nie wystarczyłoby nam na miesiąc. Czyli musimy kupić 8. Musimy kupić 8, by nam wystarczyło. Czyli to będzie koszt taki 8 razy ta cena, czyli 8,50. Co nam daje 68 zł, tak? Więc mamy herbatę w torebkach zamkniętą. Zaznaczę to tak. Hop, hop. Wszystko, co na pomarańczowo, to stąd się brało, tak? I 8,50 to jest ta cena pomarańczowa. I teraz herbata sypka. I teraz tak. Znów obliczenia są takie same, bo rodzina potrzebuje 360 herbat, tak? 360 herbat miesięcznie robi, miesięcznie. Tylko teraz tak.
Do jednego, żeby zrobić sobie taki jeden kubek herbaty, potrzebujemy 2 gramy tej herbaty sypanej sobie nasypać. Więc musimy teraz policzyć, ile gram herbaty sypanej potrzebujemy, by zaparzyć 360 kubków herbaty, tak? Czyli skoro na jeden kubek potrzebujemy 2 gramy, to na 360 kubków potrzebujemy 2 razy 360, tak? Czyli potrzebujemy 720 gram. I co dalej nam z tą wiedzą? Musimy wyliczyć, ile potrzebujemy opakowań kupić. Sprzedają ją po 50 gram, czyli teraz tak. Co robię? 720 gram dzielę przez 50 gram. Dlaczego tak? Bo chcę wiedzieć, ile muszę kupić opakowań. 720 podzielić na 50, przeklikajcie sobie na kalkulatorze, to jest 14,4. I znów podobna sytuacja. 14 opakowań jak kupię, no to ktoś nie wypije sobie herbaty. Więc muszę kupić 15 opakowań, żeby każdy mógł się napić tej herbaty tak jak lubi. No a ile to będzie kosztowało? Czyli 15 razy 5. To się równa 75 złotych. I teraz tak, to jest herbata sypana, herbata sypana, 50 gram, tu się wzięło to 50 gram i piąteczka to stąd i jeszcze tu gdzieś 2 gramy były, tu 2 gramy, bo tu są 2 gramy. Ach, się nagadałam. Dobra, a to było co obliczyć? Oblicz koszt zakupu herbaty sypkiej oraz koszt zakupu herbaty w torebkach. No to wyliczyliśmy. Koszt jednej herbaty to jest tu, to jest o, to jest koszt w torebkach, a tutaj sypanej. Jak macie pytania, jak zwykle walcie śmiało.